Przepraszam, ale będą dwie części tego filmu. Niechcący mi się kliknęło, bardzo za to przepraszam. Ale no niestety postaram się, żeby nie było więcej już takich zdarzeń, więc no, wracając do filmu, a i z poprzedniej części przepraszam, bardzo przepraszam, że będą te części takie dwie, a nie po prostu jedna, tak jak już robiłam teraz, ale niechcący mi się kliknęło, bardzo przepraszam. I teraz y, aktualnie nie mogę zmienić światła, bo no takie mam światło i latarki żadnej tutaj nie ma, żadnego takiego dobrego stylu. I wracając do tych chodów, ten koń, te nogi <laughs> bierze tak ciężko dosyć. O, tutaj mamy takie... <laughs> Boże, ale to jest słodziutkie. Ten koń jest taki słodki, dobra. Yy, teraz sobie zobaczymy, dobra, mm, jak jesteśmy już w tym małym chodzie, to zobaczymy sobie na przykład, no to już widzieliśmy zawracanie, takie normalne, fajna główka wysoko. To mi się bardzo podoba. Dobra, yy, cofanko. No cofanko takie zwykłe, nie za szybkie, ale też nie za wolne. Yy, dobra, teraz dęb. Nie no, ten dęb to jest po prostu piękne. Się to jest widać, że ściągnięte z drugiej i pierwszej generacji. Ale on ma fajnie tą główkę, jak zaczyna dębować. Bo takiego... O właśnie, o, taki bardziej jakby chciał bryknąć. W ogóle tą nóżkę tak fajnie wypycha. Tak ładnie wygląda. Jakby tutaj drugiego konia tak identycznie zadębała, to by, stworzy, to by stworzyło takie serduszko. Bardzo mi się to podoba, tak szczerze mówiąc. I tutaj mu się akurat jakoś tak nogi fajnie łączą. O, tutaj trochę mu się akurat chrapki tak fajnie. O. W ogóle nie ma przełyku. Konie western nie mają przełyku. Ej, ale fajnie, bo... Ej, szczerze to oni tutaj to fajnie zrobili, bo jak ktoś sobie tutaj akurat wejdzie właśnie w... Właśnie tak przypadkiem, to że to wędzidło nie jest tylko tutaj, tylko że jakby jak sobie wejdziesz, wejdzie ktoś sobie w chrapki, to widać po bokach takie wędzidełko. I pod językiem też widać. Pod językiem to idzie, tylko nie wiem, dlaczego to wygląda trochę... Po bokach to wygląda jakby trochę... O, szczerze się. <laughs> Jakby to szło w język. A tak naprawdę to idzie, powinno iść pod język, ale... Czyli to powinno iść na język, ale okej. Dobra, mm, więc teraz skok. Skok, skok jest tragiczny dosyć. Dobra, tu mamy z galopiku. Nie, nie, ty na... On tak staje w powietrzu. On, on w, ty tutaj staje w powietrzu i nie wiem, o co chodzi. On tutaj tak staje bardziej w powietrzu. On tak główkę do tyłu, do, do dołu bierze. I te nogi tak fajnie pod siebie on bierze te nogi, tak jak y, te... Mm, nie Islandy, no jakie tam konie biorą coś. A ten taki koziołek z eventu zimowego. Też tak bierze fajnie nóżki pod siebie, tak fajnie. On tak nie robi takich, on robi taki minimalny wykop jakby tymi tylnymi nóżkami. Dobra, więc mamy z, z tego wyciągniętego galopiku, który no niezbyt mi się podoba. Taki, no taki stoi ten koń po prostu taki trochę jakby w miejscu. No tutaj tak normalnie, no. No skok jak skok, nie ma do czego się przyczepić, tylko że on tak jakby staje, jakby jeszcze, jakby nie, o w ogóle tutaj ktoś ma tego złotego, mi osobiście się w ogóle nie podoba ten złoty koń tutaj, ten kto, w ogóle ten ktoś stoi w, w powietrzu, ale dla mnie ten ktoś w ogóle, dla mnie ten ktoś, kto ma tego konia, też pozdrawiam oczywiście z tymi konikami wszystkich. Masket. Dużo koni ma tego, dużo koni nazwało te konie się tą rasę na M. Ta osóbka. No chodź, osóbko! Czekaj, nie zostawiaj mnie. Masket, masket, no dobra, ale ja to chcę zobaczyć. Stój! Osóbko, czekaj, stój. L, Lili, dobra, też fajnie, ładnie. Dobra, yy, więc zobaczymy sobie. No tutaj ten koń tak trochę jakby w miejscu staje, ale no też jakoś nie za bardzo. Dobra, stwał. No tak ten ogon, Boże, ten ogon. Tak, tą taką jakby pętelkę zatacza tym ogonem. O! <laughs> Jak... O mój Boże! Ale pętla. Zrobiła zdjęcie, bo czemu by nie. No i tak to wygląda. Ym, no i teraz co jeszcze tutaj miałam zobaczyć? Czekajcie, bo coś ja tu miałam jeszcze zobaczyć. Ale już nie pamiętam, co ja miałam zobaczyć. Eee, łe, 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 łe. Coś jeszcze miałam zobaczyć. Mm. A, właśnie. Z Globala. W globalnym są nowe rzeczy. W ubraniach też? Tak, w ubrankach też są nowe rzeczy. Yy, na przykład mamy takie sweterki, które os- to mi się najbardziej chyba podoba. To jest bardzo ładne, ale strasznie drogie. I tak trochę takie drogie to jest, ale już dobra. Już nie będę się czepiać, bo po co? No jeszcze mam taką czapeczkę tutaj, taką fajną, takie o, takie bardziej zimowe te czapeczki. <laughs> Wiem, miałam do niczego się tutaj nie przyczepiać, ale nie mogę się tutaj do niczego nie przyczepić. To chyba najbardziej pasuje do tego konia tutaj.
Albo to. Nie, to najbardziej pasuje chyba. Chyba tak. Plus jeszcze te spodnie, plus te buty i takie te ciemne rękawiczki i ciemna czapeczka. Nie, to trochę te spodnie się zlewają z tym. W ogóle zrobili fajne spódniczki. Yy, dobra, yy, w każdym razie na pewno to prędzej kupię no i tak. Jakbym miała coś kupić, to bym kupiła yy, tylko tą bluzkę i ewentualnie te rękawiczki. Rękawiczki też są do, dosyć drogie. Ale już nie będę przyczepiać. Może kupię mu taki czapraczek. Czapraczek jest nawet ładny, podoba mi się ten czapraczek. Mm. W ogóle zrobili te fajnie takie ochraniacze. Podobają mi się bardzo te ochraniacze, bo one są jednocześnie i białe, i jednak mają jeszcze też kolorki. Na pewno kupię te ochraniacze. Może od razu je kupię, bo czemu by nie. Zobaczę coś, może będę... Nie, nic nie. O Boże, ile to trzeba szlingów tutaj zbierać, żeby tu nazbierać, uzbierać. O mój Boże. Nie, yy, kupiłam już... Które ja kupiłam? Ja już zapomniałam, które ja kupiłam. O, a czarne. A ja już mam czarne, nie potrzebuję kolejnych czarnych. To jest bardzo ładne. Takie też już mam. Więc dobrze mogą takie kupić. Ale nie kupiłam takich. I trudne. I... Dobra, mamy takie. I tu by było do tego takie o. I takie o. I siodełko takie jak ma. Osobiście niezbyt mi się podoba to siodło, więc siodło od razu. No, mm, może bym jeszcze ten czapraczek kupiła, ale on taki drogi jest. Jeszcze chcę z jednej strony. Ja już mam z jednej strony taki czapraczek czerwony. No ten czerwony bardziej do niego pasuje. Dobra, kupimy. O, o mój Boże, ale to jest drogie. Strasznie drogie te rzeczy dodali tutaj. Nie, dobra, nie, muszę się jeszcze zastanowić nad ubrankiem. Do tego by pasowało bardziej taki biały, czy może taki? Może w ogóle jakiś sweterek bym kupiła. Jeszcze mam przecież, na sobie mam aktualnie taki czerwony sweterek. I on nawet pasuje. I ja mam już sporo tych sweterków. Ale ten z jednej strony jest taki dosyć ładny. Ojej, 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 ja to mam tyle gadania tutaj. Że tutaj chyba z godziny się to zajdzie, jak zawsze właściwie. O mój Boże, ale trudny wybór. To ładnie pasuje do, do ochraniaczy trochę i do tych linii przy czapraczku. Z jednej strony jeszcze to ładnie pasuje. Dobra, nie, kupujemy to. O Boże, moje biedne starcoinsy. Dobra, trudno już. Trudno się mówi, kupiłam to kupiłam. Tak to wygląda. Osobiście mi się bardzo podoba. I zobaczymy, czy są jeszcze jakieś kokardki. Na czerwone. Aha, czy nie ma żadnych kokardek, ale ja bym chciała tutaj to zobaczyć. Ej, nie ma żadnych kokardeczek. Ej, no co za chamstwo. Nie.
Nie, no ej, nie ma żadnych kokardeczek czerwonych, takich ładnych. Tutaj są takie, ale one są strasznie takie mocne, czerwone. I one są jeszcze takie odblaskowe, to nie, nie chcę. A takie? Nie. W ogóle jakie drogie są te kokardki. Nie, dobra, takie mi pasują, te są git, podoba mi się to. Mm, dobra, no to okej. Jest nawet spoko. No, no mogło być też lepiej, nie? Ale no wiadomo, że no jednak te konie nie są też idealne. Nigdy żaden koń nie będzie idealny, chociaż te konie są dosyć blisko. I Islandy również. Więc aktualnie sobie porobię trochę wyścigów i wrócę do Was, jak mniej więcej już skończę te wyścigi, nie? W trakcie robiłem wyścigu, przestałam go robić, bo z... przypomniałam sobie, że jeszcze nie przeczytałam aktualizacji, a jest ich... Mm, mm, Boże święty. Jest ich, no, <laughs> hehe, tak dosyć y, sporo. Dobra. Y, no to to, co i tak przeczytam. Mm, y, wysportowany i nieuspen, nieustępliwy belgijski koń gorącokrwisty jest idealny dla każdego ambitnego jeźdźca. No fajnie. No tu y, H M All In, y, żywa legenda i jeden z najlepszych koni y, wszechczasów, teraz w S S O. Ale fajnie, że używam w ogóle skrótów, nie? Mm, dobra, wypróbuj ym, Grand Prix H M. W ogóle H M to jest sklep. Ym, ten niesamowicie męski, może męski, nie, jaki męski, miękki y, strój możesz w łatwość, y, z łatwością y, łączyć z innymi ubraniami w najcudowniejszych jesiennych kolorach. W ogóle fajnie, że to jest takie bardziej jesienne, nie? I ten strój mi się bardzo podoba. Tej dziewczyny takiej, o, ta jest nawet okej, ale ta jest, to jest piękność. Żeby, że nie kupiłam tej bluzki. Boże. Dobra, trudno. W ogóle do tego konia pasuje bardzo zielony. Uzupełnij podstawowe elementy swojej szafy za pomocą tych przedmiotów do skoków przez przeszkody. Dobra, fajnie. Zobacz. No tutaj mamy w globalu te.
My już kupiliśmy. Dobra, ale teraz wracając, mamy jeszcze do przecież do zrobienia wyścig nowy, co nie? Więc musimy go zrobić. Ciekawe, czy mogę się założyć, że po prostu ten wyścig będzie miał ograniczenia co do koni. Mm. Y, więc no, w ogóle muszę obczaić jeszcze, gdzie jest ten wyścig, chociaż chyba już wiem nawet, gdzie on jest, ale musimy sobie pojechać do dworu Srebrnej Polany, czyli w skrócie do Winnicy. W ogóle zrobiłam sobie dzwoneczki. Nad komputerem mam dzwoneczki, bo nad komputerem mam taką fajną szafeczkę, nad którą mam, na której mam dzwoneczki. Dobra. Tutaj są te konie i jedziemy sobie tu. Ja zawsze się plączę w tym, gdzie to jest. To chyba było gdzieś tutaj. Siup. Wow! Dobra, em, też się da. Y, dobra, w każdym <laughs> razie jedziemy tu i to chyba jest tutaj. Nie? Nie tutaj? To gdzie? Ej, myślałam, że to jest tutaj. Że to jest gdzieś na ujeżdżalni? Ten nowy wyścig? Bo nie wiem. Ej, serio, nie wiem. Może tutaj gdzieś będzie napisane, gdzie jest ten wyścig. Nie. No tutaj. Aha, dobra, czyli to jest... W ogóle pojechałam nie w to miejsce, w ogóle to jest, kurde, na drugim końcu prawie mapy. Bo jestem tu, a to jest tu. Czyli w stajni Jorvik. Mogę pewnie tak, bo ja po prostu jestem taka głupia, że po prostu zapomniałam jakby, że po prostu niedokładnie y, popatrzyłam, że tak powiem, na tył tej aktualizacji, jakby na no, no, no tył bardziej. Um, to jest farma słonecznikowych pól. I sobie tu pojedziemy. I w końcu nie zrobiłam ani jednego wyścigu. Czekajcie, przyciszę, bo to strasznie głośno jest. Trzeba to przyciszyć trochę. Dobra. Blum, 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 blum. O, tutaj ktoś ma... Jakiego konika? Tego konika, proszę Romka. Czy to jest tam? Czy znowu pojechałam tutaj y, na marne? Ej, z... O M G. O mój Boże. Aha, czyli to jest ten koń do kupienia. A, fu. Szczerze, niezbyt mi się podoba ten koń. To niepotrzebnie. Dobra. Nie wiem po co. Dobra, zrobimy sobie tutaj taką ładną foteczkę. O nie. Nie, nie podoba mi się ta foteczka. W ogóle. Aha, czyli tutaj. Aha, czyli tutaj jakieś dwa wyścigi są. Nie no, zarąbiście po prostu. Mm, Um, nie skomentuję tego, jak ta fotka wyszła, ale już i tak ją zrobię, bo, bo czemu by nie? Um, ludziem, ludź, ludźcie, yy, hmm. Czy wy serio stanęliście w tej postaci, czy po co wy tu jesteście? Bo nie wiem zbytnio. No fajnie, kupujecie sobie tego kunia, no git, fajnie, ale gdzie jest to, to jakby do wzięcia, <laughs> jakby, gdzie jest to za... No bo tu trzeba na pewno... Czy serio to jest, trzeba zrobić to tak? Tak, aha, ale tutaj w ogóle dostanę jakieś P D? Ej, ale ładne są te przeszkody, bardzo mi się one podobają. Będą zdjęcia robione, ale ja chcę dojechać do jakiejś ładnej, pięknej przeszkody, która będzie moim zdaniem godna em, foteczki, zrobienia foteczki. Jak na razie tej żadnej takiej nie, nie ma. Siup. I gdzie jedziemy teraz? Nie, no tutaj to już muszę sobie zrobić foteczkę. To jest piękne. Ej, dobra, mm, ta foteczka zbytnio ładnie nie wyszła, więc em, będzie tutaj kolejna robiona właśnie w, na tej oto przeszkodzie. Ta przeszkoda jest bardzo ładna i bardzo, ym, o Boże święty, naj, najlepsza przeszkoda świata. Wiem, ten koń skacze tutaj za wysoko, ale i tak zrobię sobie tą foteczkę, bo właściwie to mm, czemu by nie? Hmm. Siup, gdzie teraz tam jedę? Porobiłem kilka foteczek, pasi git, fajnie nawet. Mm. Nie wyrobię się. Mój Boże. O, to jest ta przeszkoda, przy której na pewno, przy której chyba najbardziej chciałam. Aha, fajnie. Robię zdjęcie, jak przeszkoda spada. Dobra, też się da, okej. Ej, co się stało, bo jakby... Ej, chwila, bo chwilowo straciłam słuch na jednym uchem. Dobra, wszystkie wiem, to zdanie nie miało sensu, ale na chwilę straciłam jakby słuch na tym, na prawym uchu i nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie wiem, o co chodzi. Dobra, o, moja koleżanka chciała mieć tego gniadoszka, ale ja już mam tego kunia. <laughs> Dobra, jestem tu, dotarłam tu. W to to miejsce. No dobra, fajnie, ale P D nie dostałam. Gdzie jest moje P D? Chcę P D. Boże, co tu takie zbiorowisko się stanęło?
Eee, w ogóle dziś mam jakieś spotkanie? Dzisiaj co jest? Dzisiaj moja aktualizacja. Dzięki! Dobra, fajnie, git, super fajnie, ale tak jakby nie dostaję mojego P D. No tu jest jakaś za, y, Zuri, ale tutaj u niej nie mam w ogóle. A, bo może trzeba to... Nie gadajcie, że to trzeba najpierw zrobić te wszystkie tutaj te wyścigi, żeby tutaj, żeby mieć u niej zadanka jakieś tam. Jak tak nie jest, to ja się bardzo zezłoszczę. W ogóle dużo... Tutaj chyba są ograniczenia co do koni, bo bardzo dużo osób wzięło Percherona. I tu chyba jakaś firma to organizuje, chyba H M. H M, H M, jak to woli, nie? Jest niby jakaś Zuri czy Zari, ale nie mam u niej zadanka, no, no co za chamstwo. No niby robię tutaj te, te wyścigi, może trzeba... Po prostu najpierw może trzeba zrobić te dwa wyścigi i nie dostać P D, a potem mieć trzy, można mieć dopiero u niej te zadanka. Zadanko w sensie. Nie wiem, nie interesuje mnie to, wiem, że ja już bardzo chcę mieć. Ale to jest ten Bobcaty. Ja już bardzo chcę mieć to zadanko. Muszę je mieć. Muszę, bo się uduszę. No dobra, i mamy koniec, no dobra, git, fajnie, ale no szkoda, że nie dostaję nie, jednak P D, nie? O, mam. A nie, nie mam. No ej! Czemu ja nie mogę? Czemu ja u mnie nie mogę zrobić zadanka, no? Eee! No to to też nie fair. Co, ja muszę jakieś inne rzeczy zrobić? Czekajcie, bo ja tego nie rozumiem. Chwilę, na globalu się spytam. Dobra, ogólnie to już się spytałam, ale... No, nie, nie, nie rozumiem tego, bo jakby wszyscy tutaj niby robią te zadanka, ja nie mogę, no. Mogę sobie cofać, mogę sobie cofać. Muszę, bo się uduszę. Nie wiem, co ja w ogóle robię. No, dobra. Napiszemy się na globalu. Foto, dobra, fajnie.
No, no właściwie to by było na tyle z tego filmu. I no właśnie to było na tyle. No i życzę Wam miłej aktualizacji, no i miłego dzionka, nie? Więc pa pa!